Cześć, w tym materiale chciałem podzielić się z Wami moją opinią na temat modelu Kiprun KS 500 z Decathlonu. Więc jest to obuwie dedykowane raczej osobom intensywnie biegającym po utwardzonej nawierzchni. No i skupione się tutaj na amortyzacji i stabilności. Także teraz kilka uwag ode mnie i jak się sprawdziły podczas testu, który przeprowadziłem. Na początek skupię się nad samą cholewką, więc jest ona bardzo miękka, naprawdę tutaj delikatnie otacza kostkę. Podobnie jak w modelu KD 500 jest to dość wysoko, więc tutaj warto mieć uwagę, jeżeli ktoś ma problem z obcierającą kostką. Jest to mega po prostu delikatny, miękki materiał, ale jest wysoko, więc będzie w dalszym ciągu dotykał. Język jest złączony z cholewką, więc się nie przesuwa. I ogółem jest naprawdę minimalna ilość szwów. Jakby tutaj jeszcze widać połączenia, jednak w przodzie cholewki jest, no w zasadzie nawet nie wiem, czy jakiekolwiek połączenia są, które mogłyby obcierać. Przynajmniej ja nic nie odczuwałem, więc jakby budowa jest praktycznie bezszwowa, szczególnie właśnie tutaj na przodostopiu. No i bardzo właśnie przyjemne jest to otoczenie taką gąbką, która mimo wszystko nie nasiąka aż tak potem, jak na przykład w modelu Ultralight. Tutaj też jest mięciutka cholewka, dość zbliżona budową, jednak tutaj długo schnie, naprawdę potrafi cały dzień schnąć po intensywnym treningu, a tutaj moment i jest suche, także naprawdę dobre materiały tutaj zostały użyte. Jednak jeżeli chodzi o wygodę, no to mi to odpowiadało, ponieważ mam dosyć wąską stopę i ogółem te buty z Decathlonu, większość butów raczej ma no dość wąską cholewkę. No i oczywiście można to wyregulować sznurówkami, jednak ta cholewka jest tak zbudowana, że przez to, że ten język jest też połączony, no to jest już taki ograniczony nacisk, więc jakby można to popuścić, jednak jeżeli ktoś ma bardzo wysokie podbicie, to może mieć tutaj dyskomfort. To jest dość elastyczny materiał, jak widać, jakby pozwala jeszcze na rozciągnięcie, ale do pewnego limitu. No i tak samo na szerokość też może być z tym problem. Więc jeżeli chodzi o na przykład sznurówki, no to są one takie dość elastyczne i dobrze się trzymają ogółem, jednak są krótkie. I mi to akurat odpowiada, ponieważ właśnie jak zwiążę, to mało zostaje tych sznurówek i nie muszę ich chować pod następne, tak jak to robię w większości modeli, albo wymieniam na przykład na elastyczne sznurówki z silikonu. No, wtedy właśnie jest zabezpieczenie, że się nie rozwiążą. Jednak tutaj właśnie mało tego zostaje, więc mało jakby lata i mniejsza szansa, że się coś rozplącze. No i jak dotąd nie miałem z tym problemu właśnie, żeby się cokolwiek rozplątało. Jednak to jest takie ograniczenie, że jak ktoś ma szeroką stopę, no to może mu zabraknąć sznurówek wręcz, ale to już naprawdę przy skrajnych przypadkach. No oczywiście trzeba to przymierzyć i sprawdzić samemu, więc polecam właśnie zwrócić uwagę podczas przymierzania w sklepie, jeżeli chodzi o samą cholewkę, czy nie obciera na kostce, czy pozwala regulacja na tyle, żeby nie ściskał tutaj nic, szczególnie w tym punkcie. No jeżeli ściska, no to polecam przymierzyć jakiś inny model, bo no jednak tutaj będziemy biegać wiele kilometrów, więc no jakikolwiek ucisk jest niepożądany. Jednak podsumowując, cała cholewka jest naprawdę świetna, jeżeli chodzi o jakby delikatność i no ogółem tutaj też jest zagłębienie napięte i stabilnie się trzyma stopa. Można naprawdę dobrze jakby dopasować i ścisnąć, no z tym, że jeżeli Wam starczy sznurówek. Dla mnie jest właśnie odpowiednie, no mam wąską stopę, więc większość butów będzie mi odpowiadała, bo zawsze można ścisnąć, a w drugą stronę już <laughs> trochę ciężej. <clears throat> No więc najważniejsze teraz, czyli amortyzacja. Jak widać, jest tu naprawdę dużo pianki, od razu się rzuca w oczy. No więc wręcz wydaje się ten model taki dość toporny, ale naprawdę nic bardziej mylnego, jest serio lekki. Jak go weźmiecie do ręki, to nawet biorąc pod uwagę to, ile tutaj jest tej pianki, to czuć, że no, w zasadzie jest porównywalny do tych takich bardziej minimalistycznych butów. Nie ciąży to po prostu. Ogółem zostało tutaj zastosowane też takie wsparcie nazwane ArcStab, czyli tutaj w poprzek jest taka twardsza płytka, która po prostu ma stabilizować. Ogółem według producenta wytrzymałość tej całej amortyzacji to jest około 1000 km i patrząc po poprzednich modelach to się w zasadzie sprawdza. Na przykład w tym modelu było 800 km z tego co pamiętam. No i tak około według Stravy mi tak właśnie wychodziło, no i już czułem te zbicie takie w tej podeszwie i nawet zaczynała już piszczeć, więc no ogółem te piszczenie to w kilku modelach już z Decathlonu butów miałem, no i to jakby no jest trochę taki dyskomfort, jeżeli chodzi, no, że po prostu wam podeszwa piszczy, tak więc no to możecie mieć na uwadze, że to się zdarza właśnie w tych modelach. Akurat tam amortyzacja kalensole jest tak zaprojektowana, że może się takie coś wydarzy po prostu. No ale jeżeli chodzi o ten model, no to faktycznie bardzo fajnie niweluje wszelkie wstrząsy i no po prostu nie odczuwałem jakikolwiek dyskomfortu jakby na stawach czy coś. Jeżeli próbowałem nawet, no ja staram się jednak biegać od przodostopia i przetaczać stopę tak jak no, powinno się robić i raczej unikać skakania na piętę. Jednak jak próbowałem też tak zaczynać od pięty, to naprawdę jakby nie było czuć i no ten brak techniki był dość niwelowany. Oczywiście warto cały czas pracować nad tym, żeby mieć poprawną technikę biegu i no, niwelować to obciążenie, jednak ten model pomaga, żeby no, nie obciążyć za bardzo stawów, szczególnie jeżeli macie trochę większą wagę. Oczywiście no już tak no, powyżej 100 kg no to polecam zacząć od chodu raczej niż od biegania. Jednak to dla cięższych osób fajny właśnie model, bo już naprawdę dużo jest tej pianki. Ogólnie jeszcze z technologii to zastosowano tutaj carrying, czyli pod piętą takie wsparcie krążek, że naprawdę pod piętą jest jeszcze więcej tej amortyzacji, więc jeżeli ktoś zaczyna od pięty, to tutaj będzie miał korzyść. No i ogółem ta pianka no to jest kalensol jak w innych modelach, z tym, że tu jest jej znacznie więcej niż w większości. No i też nie ma tutaj na przykład wstawki takiej, która się nazywa Upbar, to jest z Pebax, z takiego materiału. To przykładowo jest w bardziej dynamicznych butach, jak tu mam startówki, no to tu nawet jest zaznaczone Upbar i to pomaga w wybiciu, więc jakby tutaj już widać, że to nie jest po prostu but na dynamikę nastawiony. Także można tutaj oczywiście robić jakieś interwały, jednak dużo wygodniej będzie w bardziej dynamicznych butach, już nawet w tym, bo ten jest troszkę lżejszy i ma bardziej budowę taką pod kątem właśnie wybicia. Tutaj jednak jest sztywny, no bo tak jak na buty do biegania intensywnego przystało, nie zanurza się stopa w tej piance, jakby nie traci się jakby tej siły, którą się generuje, ale jednak też nie pomaga w wybiciu tak znacznie jak właśnie te dynamiczne modele nawet z Decathlonu. Więc to miejcie na uwadze, że tu jest, no tak jak wspomniałem na samym początku, dynamika raczej nie jest na celowniku, tylko amortyzacja i stabilność, bo naprawdę jest stabilnie tutaj się biega. No i jeszcze <clears throat> jeżeli chodzi o technologię, to jest k-only, jak w butach do biegania intensywnego w Decathlonie. No to z zasady polega na tym, że jeżeli ktoś ma jakąś lekką pronację czy supinację, czyli stopa schodzi do wewnątrz, z zewnątrz, to powinno to zniwelować i zejść do takiego neutralnego poziomu. Jednak jeżeli ktoś ma skrajną na przykład pronację, że już ta naprawdę stopa tak wchodzi w ten sposób już do środka, to tego nie zablokuje ten but. No i wtedy lepiej skorzystać z butów dedykowanych dla stopy pronującej, tak już naprawdę skrajnie, bo no tutaj no nie powstrzyma to takiej mocnej już wady. Jednak teraz większość butów jest robiona na stopę neutralną, no i jeżeli ktoś ma neutralną stopę, to jakby super wybór. Ja akurat również mam neutralną, więc nie mam z tym problemu. Ale jeżeli ktoś ma taką delikatną pronację, to powinno wyrównać i ustawić do pionu tą stopę. Się dopasowuje po prostu podeszwa pod użytkownika. <clears throat> No i dodatkowo jeszcze tutaj są takie minimalne nacięcia w samej też podeszwie. Jednak to no nie daje też takiej mega neutralnej Neutralnego przytoczenia stopy, no bo w dalszym ciągu jest dosyć sztywna ta podeszwa, no i tylko tutaj są te nacięcia. A sama tekstura tej podeszwy, no to jak widać jest minimalny bieżnik, jednak odpowiedni jest na po prostu utwardzone nawierzchnię. No ja zarówno biegałem po trawie, po asfalcie, po nierównej kostce, no i wszędzie się jakby sprawdziła. Po mokrej nawierzchni, jeżeli chodzi o właśnie tą kostkę czy asfalt, no to w ogóle nie było problemu, stopa się nie cofała, nawet specjalnie wbiegałem przez kałużę, zanurzałem całe buty, a potem biegałem. No i też nie było problemu z poślizgiem, jedynie tylko trochę tej wody zostawało, dosyć wolno się opróżnia but. Ale jeżeli jest taki deszcz na biegu, jakichś zawodach, to nie powinno być również problemu. Natomiast na mokrej trawie, no tutaj się ślizgało, więc jeżeli planujecie bieganie w terenie, no to oczywiście polecam do biegania w terenie zakupić buty. Natomiast jeżeli to jest park czy jakiś las i tam jest taka utwardzona ścieżka leśna, to nie będzie problemu raczej, a szczególnie, że są dosyć stabilne i też fajnie się trzyma ta stopa. No już jakieś korzenie, kamienie, no to będą przeszkadzać, ale jak jest takie naprawdę zbite i równe, to dość uniwersalny but, można powiedzieć. Lepiej się sprawdzą te buty. No więc ja testowałem właśnie na przeróżnych treningach, na interwałach, na podbiegach, na po prostu biegach ciągłych. No i tak jak mówiłem właśnie las, czy po mieście, no to w lesie można, jeżeli sprzyja temu właśnie trasa. Ja mam obok siebie na przykład las mega zbity, no i tam nie ma problemu. Jednak zdecydowanie największe benefity odczują osoby, które po prostu są w mieście i chcą trenować na takich kostkach po osiedlu, czy startować w zawodach też po utwardzonej nawierzchni. To jest na pewno do tego dedykowany but. No i ogółem zdecydowanie na dłuższe dystanse, właśnie z uwagi na to, że nie jest to dynamiczny model, no i to jednak czuć, jakby no nie jest ciężki, ale trochę ciąży. Jakby samo to, że jest dużo tej pianki, no i nie jest to tak wygodne, żeby naprawdę w tym tak dynamicznie przyspieszać, robić takie mega sprinty, ale jeżeli ktoś jakby treningowo też nie mierzy w jakieś wysokie przedziały tempa, to w zupełności wystarczy też i do interwałów. Jednak biegi ciągłe tutaj najlepsze rozwiązanie na długim dystansie. No więc podsumowując, dla kogo jest ten but? Biorąc pod uwagę plusy i minusy, no to jeżeli ktoś chce po prostu mieć komfort i stabilność, ale na wiele kilometrów i jednocześnie aspiruje na jakby większe przedziały tempa, w sensie, no zależy mu jednak na prędkości, to świetne rozwiązanie. Jeżeli ktoś chce tylko komfort i tak biega dla przyjemności, tak zwyczajnie jakby bez osiągania jakichś czasów na zawodach, to na przykład model Run Comfort, to akurat mam taki w wersji trochę cięższej, bardziej zabudowanej, wodoodpornej, to już raczej chyba nawet nie ma tego w ofercie, no to one mają jeszcze więcej amortyzacji, tylko że tu się stopa zanurza wręcz, więc to przeszkadza już naprawdę w takim szybszym bieganiu. Ale jest to opcja, jeżeli tylko zależy wam na komforcie. To się nazywa po prostu model Kalenji Run Comfort, więc to jest do joggingu zwyczajnie but, więc to jest tańsza opcja, a nawet bardziej komfortowa, tylko że, no tak jak mówiłem, traci się tu siłę. Jeżeli natomiast komuś zależy na mega osiąganiu czasu i po prostu ścigania się za wszelką cenę, no i z bieganiem tempem, no tak poniżej 4 minut na kilometr, no to zdecydowanie albo startówki, to już na zawody, właśnie Kiprun Ultralight to jest mój ulubiony model, albo taki jakby z tej samej, można powiedzieć, serii kolekcji KD 500. To jest KS, to jest KD, no i on jest właśnie bardziej dynamiczny, też jest dosyć stabilny, jednak właśnie nie ma tych wstawek i ma troszkę mniej amortyzacji, mniej wytrzymała jest, ale za to jest naprawdę przyjemniejszy, jeżeli chodzi o odbicie. Więc to jeżeli szybciej biegacie i na tym wam zależy. Natomiast jeżeli jeszcze chcecie mieć bardziej naturalny bieg, no to tutaj warto mieć na względzie, że zarówno tu, jak i tutaj jest drop 8 mm, te podbicie tutaj, tak patrząc, jeżeli chodzi o różnicę pięta palce, no to to jest trochę mało naturalne. Jakby w dalszym ciągu to jest dużo lepiej niż większość butów, gdzie znajdziemy 10, nawet 12 mm. Jednak no ja idę bardziej w kierunku takiego bardziej naturalnego przytaczania stopy. No i dla mnie to jest już trochę za dużo, jeżeli umiem wykorzystać cały zakres i nie mam problemu ze stawem skokowym. Również mięśnie są dobrze zbudowane, bo to w okolicach właśnie tutaj podudzia. To warto mieć na uwadze, bo jak szybko przeskoczymy na mały drop, no to może się skończyć kontuzją i dyskomfortem. Natomiast ja głównie biegam właśnie 4-6 mm drop, no i te 8 to już jakby nie wykorzystuję pełnego zakresu. Dlatego na przykład w startówkach jest już 6 mm, a jeżeli zależy Wam na takim, no maksymalnie w kierunku takiego minimalistycznego biegania, jednak dlaczego to jeszcze jest dobrze amortyzowany but i no nie jest to drop 0, no to mamy też w ofercie od niedawna KN 500. No i to jest po prostu model również z amortyzacją mniejszą niż tu i mniej stabilny, ale ma drop 4 mm. No i ta podeszwa jest tak zaprojektowana, żeby po prostu bardziej naturalnie biegać. No dlaczego, tak jak mówię, nie jest to drop 0 i nie jest to minimalistyczny but, więc to nie jest jakby już dla takich mega, mega zaawansowanych osób, które stricte chcą jak boso stopą biegać. Jednak jeżeli ktoś bardziej naturalnie chce, to tamten model polecam. Natomiast tutaj zdecydowanie długie biegi, long runy, jakieś wybiegania. Ja głównie korzystam z nich właśnie podczas wybiegań takich Weekendowo robię sobie 20-30 km tak tydzień w tydzień, no i w tych po prostu jest mi najprzyjemniej, tak zwyczajnie, bo jakby naprawdę wszelkie wstrząsy są niwelowane, nie muszę się skupiać tak nad stawianiem stopy tak idealnie. No ogółem, no bardzo przyjemnie się po prostu biega. Natomiast na zawody też mogę polecić, z tym, że jeżeli chcecie się naprawdę pościgać tak na maksa i wykorzystać swój potencjał właśnie w takich przedziałach poniżej 4 minut na kilometr raczej, no to już bardziej właśnie startówki czy ten model KD500. Natomiast nawet trochę cięższe osoby, po prostu chcące na maksa zamortyzowane buty, jednocześnie mające lekką dynamikę, czyli taką no sztywność tutaj akurat, jak to w butach intensywnych, no i również właśnie takie stabilne, naprawdę te kroki fajnie są ukierunkowane i no, stopa nie lata jak chce. No i dodatkowo jeszcze mają stopę taką, że starczy im tych <laughs> sznurówek, nie będą musieli wymieniać, czyli nie mają mega szerokiej stopy, to świetny wybór. Także no to tyle, jeżeli chodzi o moją opinię na temat tych butów po no, dość długim teście, właśnie głównie podczas wybiegań. Także dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!